Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
Siemano, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Zagrajmy z C S A. Dzisiaj jest ze mną Damiano piętnaście w roli takiego widza.
Cześć.
No i będziemy sobie jednocześnie ze sobą gadać. Dzisiaj sobie zagramy latającego skauta, tak żeby zacząć tą całą serię od tego. Wiadomo. Coś mi tu. Twój obecny ping na oficjalnych serwerach to sto trzydzieści. O, akurat fajna, ulubiona moja mapa jest, którą bardzo lubię. Oczywiście zapraszam na serwer na Discordzie, yy, se-, MSvision serwer dla widzów. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć, to link zostawiam w opisie tego filmiku.
Jak coś, to linka podam w opisie.
Przecież ty nie możesz linka w opisie.
Do serwera.
W komentarzu najwyżej. Możesz. Albo lepiej ja podam już, żeby było. <laughs>
Na wieczór mi się myślenie wyłącza.
To trochę mi też i refleks też przy okazji. Dobra, dołączę sobie do terrorystów. Wow, co mi się jeszcze tu stało? Dobra, mecz się rozpoczął. Wow, się znów zaczyna. Czyli polecę sobie inaczej. Polecę sobie od tej strony. Czyli zobaczę sobie, jaki mam ping. dwieście, dwieście pingu, jak z tobą, jak nagrywam. Nie wiem czego to jest. Ty, bot mnie porobił chyba.
Nieźle nawet.
Ty chyba bot mnie porobił.
Ej, wstydu nie rób.
Co? Nie, no ja ja sobie robię.
Wstydu nie rób.
No. Jezu, ten ping mam za wysoki. Nie wiem od czego. Właśnie. Może jak z tobą gadam, to może mam taki wysoki ping, nie wiem.
Czasami cię przerywa.
No właśnie. Bo ja gram teraz. I jeszcze nagrywam. Ty boty. Co za boty? No! Co jest? sto dziewięćdziesiąt pingu? dwieście? Nie wiem czemu jest. Ty wiesz co? W następnym odcinku spróbuję to yy, yy, rozmawiać bez niego ogólnie, bo przerywa, nie wiem czemu.
Tak się już stało. Niestety. Dawać, terroryści, dawać. O, dobrze. Jakbym nie miał takiego dużego pi- O, w ogóle to Damiano piętnaście mógłby ze mną zagrać kiedyś w C S A i nagram was dla, dla was ten odcinek.
Już mam jeden giga pobrany.
Na razie póki co pobieram, wiem, że ma słaby, słaby internet, ale mam nadzieję, że pobierze i nagram jakiś odcinek wspólnie.
Ja też.
Dobra. O, mucheta zawaliłem z no-scope'a. Typy. Już, o, trochę już mi nie, la, nie, nie laguje. Ale go porobiłem! O! Jakie nuby! Jakie nuby z ich. trzy zero już. He.
Ej, masz u siebie w pokoju muchy?
Mychy? Czy...
Muchy!
Nie? A czemu pytasz?
Bo mi jedna po monitorze chodzi.
Aha.
Co ją przegonię, to i tak ciągnie do monitora.
No. Dobra. Niestety, no wiem, dwu, dwóch na jednego było, no co, jak miałem sobie poradzić? No, no pora, no strzelać w nich! Czekaj, ja jestem w terrorystach, czy... A, tak, dobra, w tym ter terrorystach, sorry, pomyliłem się. Dobra, trzeba, trzeba ich załatwić.
Strzelaj do swoich.
Ty. Ja nie wyrzucam tego Jodi. Zostawię go. No! No, wszyscy się polecieli. No! Jak miałem walczyć, jak tu trzech typów było na, na tym podziemnym? To jak miałem sobie poradzić? O, już head poleciał. I jak miałem zrobić? Co miałem?
Nie wiem.
No dobra.
Pozostały czas dwadzieścia dwie godziny.
O kurwa.
No to fajnie.
Serio? No i wtedy...
Ale jeszcze chciałem ze stand-upa pograć, nie?
No, no ale... To na telefonie zagrasz, typie.
No właśnie. A jak wezmę telefon do łóżka, co?
No normalne.
Myślisz, że będę <laughs> ciągle siedział w krześle?
Wow! No. Nie no, fajnie. A, no już dobry stopień, więc dlatego może być dobre. Ach. Z okazji tego, że ja maraton robię, dlatego wrzucam te filmy częściej. I tak sobie zrobię taką małą przerwę, bo nie chce mi się wrzucać filmów regularnie. Wolę sobie robić takie maratony, że będę wrzucał po dwa odcinki z każdej serii, dlatego żeby... O, ten sam skin. Fajnie. A powiedz, co tam u ciebie, Damiano piętnaście?
Co, same nudy, no.
No, tak jak u mnie.
Nie ma z kim pograć za bardzo.
No. E, jeżeli chcecie ze mną zagrać w C S A lub w Minecrafta, to zapraszam na serwer. <laughs> Jeszcze raz wiem, że reklamuję siebie, ale... Dobra. E, dobra.
Albo na jakieś gry telefoniczne to chętnie zagram. Nie?
No, ja, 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 ja też chętnie zagram.
Major?
Jaki major? Co ty gadasz? Transition. Ja nie major.
Major kiedyś, nie?
Major to ja jestem w Minecrafcie. Typie.
No.
No, dwóch typów na mnie jedzie, no fajnie! Nie no, zajebiście, kurwa. <laughs> Ja jak miałem sobie poradzić? Jednak to nie takie nuby, co myślałem. Ja tu myślałem, że ich porobię. Łatwo. Proście. Prosto. Dobra, lecę od fajnej strony.
No to fajnie. Pozostały czas jeden dzień i godzinę.
Serio? A, to fajnie.
No.
To fajnie.
A czas rozpoczęcia dziewiętnasta dwadzieścia siedem, a mamy dwudziestą drugą dziesięć.
No, jak on mnie ty porobił?
Nie?
Ja chyba bez nos, y, to, bez skopa będę używał zaraz. Bo mnie teraz trochę wkurzyło.
Ty, może w Team Fortress zagram.
No. Albo w Team Fortressa zależy. Planuję nagrać też Team Fortressa, muszę tylko jednak pobrać, bo to trochę też zajmie czasu. Ale...
Jak tobie się nie chce poprać tego.
Cicho. <laughs> Cicho, nagram dla widzów jakiś odcinek. Nie mówię, że yy, będzie ich pełno, ale tam czasami to... No! To jest sprawiedliwe? Typ se strzela, no więc co to jest? Nie no, bo ja po prostu już C S A nagrywam od...
Ja też tak próbowałem.
już chyba od... No ja już nie grałem od paru miesięcy, no to straciłem formę, dlatego chcę ją odzyskać w, ty w tydzień pełni...
Ej, e, M S.
Co? Co się stało?
Jeśli u ciebie będzie pięć e, subskrypcji, nie?
Czemu pięć?
Subskrybentów.
Czemu pięć?
A ile masz w ogóle tak?
Cztery?
Bo aktualnie?
Cztery.
Czterech?
Tak.
To do, ten, to sześciu, jeżeli będzie, to ja zakładam kanał, nie?
Dobra. Robimy taki challenge. Dobra, zabiłem typa. Z noża.
Albo jeżeli nie, to jak,
No, zabiłem typa! Ale to jest niemożliwe. Ja za...
jak twoi widzowie będą chcieli, to napiszcie w komentarzu, tylko to założę.
Dobra. Na pewno was przekonam. Jeżeli pod tym filmem będzie, nie wiem, z trzy łapki w górę, to oczywiście kontynuuję tę serię i wierzcie mi, będzie się działo. Jest teraz jeden na jeden. O jest. Mam nadzieję, że C S G O case kropka com gun R, nie, gun trzy R, nie wiem, jak to się czyta. Myślę, że sobie poradzi. No, strzelaj to typa. Musisz wygrać. M- musisz zdobyć na nas ten, ten ważny punkt, żeby wygrać tę rundę. Zagramy sobie jedną rundę tak dla rozgrzewki i później w następnym odcinku zobaczycie znów mnie w akcji.
A miałeś kiedyś ten, grałeś albo miałeś, nie, C S A jeden kropka sześć?
Miałem, grałem, ale to ma mało, mało. Prędzej w C S A na ofensywę grałem. O!
Miałem na laptopie, który mi się rozwalił, nie?
A co ci się stało z tym laptopem?
A nie wiem, nagle ten biały ekran i tylko nie widać. Tylko biały ekran jak włączysz.
Dobra, lecę sobie tędy.
Albo czarny czasami.
Na czarny. Aha. No kurde, kurde, nie udało mi się.
Czarny albo biały.
No, teraz dwóch typów będzie mnie nawalać.
No.
Ten laptop też miał trochę, nie? Chyba że ten dysk przełożył do kompa.
A, dobra, spoko. No, przegraliśmy niestety tę rundę. Sorry widzowie, ale to nie moja wola. <laughs> Niestety.
Jak to nie?
Nie moja! No to nie tylko ja schrzaniłem tę sytuację.
Tak nie.
Jest sześć do pięciu. I nie wiem, czy się poddawać, czy nie, ale spróbuję dotrzeć, yy, dotrwać do końca i wygrać coś. Ale chyba zawaliłem. No, to jest niemożliwe! Nie, no fajnie. Jakim cudem, no. Se strzelałem, a ty se strzelał z skopem. Ja se latałem. Ale mu bułę sprzedałem chociaż. To jest ważne. A co będziesz Damiano piętnaście nagrywał na kanale?
Team Fortressa, Standoffa, Critical Opsa. Nie.
Planujesz coś jeszcze nagrać na kanale?
Może C S a?
A C S a?
Co?
Jeszcze C S a?
No, może jak mi się pobierze.
No, dobra. Będę czekał.
Jeszcze Minecrafta.
Ze mną w roli głównej, bo ja będę występował u niego.
<laughs> Nie, nie wiem, tam samemu czasami nie.
Wiem. No, we dwóch, no i... Ja, no to jest niesprawiedliwe, typie. Ah, sromotna przegrana, która będzie...
Eee,
Niestety... O Jezu, straszna przegrana niestety.
albo ten, jak widzowie, jak ty, y, moi, nie, widzowie będą chcieli, no to mogę nagrać jakieś te gierki takie na telefon, nie?
No niestety straszna przegrana, sorry.
Jakieś fajne jak będą.
No dobra, no spoko. To byłoby na tyle w tym odcinku, jeżeli chcecie więcej takich filmów tak, z takiej serii lub innych, które nagrywam na kanale, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku. Piona.